Hello, witajcie kochane dziewczyny. Dzisiaj przychodzę do Was z filmem o Ozempiku. To jest tak już bardzo wielu znanym osobom preparat. Dużo celebrytek korzysta z tych zastrzyków odchudzających. Chociaż on nie jest stricte jeszcze zarejestrowany, tak jak Saxenda była zarejestrowana jako typowo lek na odchudzanie, ale też przepisywany jest przez lekarzy, tudzież przez e-receptę, tudzież załatwiany innymi drogami właśnie na odchudzanie. I powiem Wam, na pewno dziewczyny pamiętacie, że miałam, już to będzie 2 miesiące temu, Saxendę. No, u mnie Saxenda się nie sprawdziła, praktycznie nic nie schudłam, nie było żadnych objawów ani ubocznych, ani dodatnich. Powiedziałam sobie, że zapieram się, koniecznie sama dojdę do swojej celowej wagi, to znaczy bez żadnych tam wspomagaczy. No i niestety jest trochę ciężko, bo no wiadomo też zbliżam się do 50, hormony zaczynają wariować i jest naprawdę, naprawdę ciężko z tym chudnięciem. Tak więc ja tutaj też no, razem z moją lekarz stwierdziłyśmy, że może jeszcze spróbujemy ten Ozempic. No już jak Ozempic nie pomoże, nie da tam jakiegoś <laughs> fajnego efektu, to po prostu go zostawię. Te dziewczyny, które już może stosowały Ozempic, czy nie stosowały, powiem tylko, że dobrze byłoby stosować go przez dłuższy czas, 2-3 miesiące. Oczywiście w międzyczasie wykonywać badania, jak jest poziom glukozy. Dobrze byłoby właśnie monitorować krew. Aczkolwiek okres ten, no trochę mnie przestraszył, 2-3 lata, to ja myślę, że no nie chciałabym brać preparatu, który stosunkowo jest nowy i który no po jakimś czasie nigdy nie wiadomo, jakie będą skutki. Ja to bardziej traktuję i myślę, że dobrze byłoby, żeby większość z Was traktowała ten lek jako taki przejściowy do schudnięcia tam wyczekiwanej wagi, takiej jaką sobie tam zakładamy, tam nie wiem, 10, 5, 12, 20 kilo. I wtedy pomału go odstawiać i po prostu w tym czasie nauczyć się żyć zdrowo, żyć lepiej, żyć, żeby te posiłki były niskokaloryczne, były zdrowe, żeby podtrzymać ten efekt schudnięcia, który mamy po Ozempiku. Tutaj powiem tak, Ja już jedną dawkę sobie tydzień temu wstrzyknęłam, bo w odróżnieniu od Saxendy Ozempic stosujemy raz w tygodniu. Ustalamy sobie jakiś jeden dzień i tego dnia sobie właśnie wstrzykujemy. Saxenda była codziennie, to jest takie bardziej komfortowe, bo jest raz w tygodniu. No, objawów po pierwszym zastrzyku zbyt wielkich też nie miałam, co mnie oczywiście zmartwiło, bo większość mówi, że mam mdłości, źle się czuję. Ja miałam delikatne mdłości, ale tylko mdłości, które notabene nie przeszkadzały mi w tym, żeby normalnie jeść. I tak jakby zagryzałam nawet, bo niektórzy mają tak, że jak jakiś stres, nerwy, to zaraz mdłości i nie jedzą. Ja jak mam jakiś stres, nerwy, szybsze tempo życia, odwrotnie, jem. I nawet pomimo, że jakieś mdłości wystąpiły po tym zastrzyku, to zwyczajnie, przeważnie na drugi dzień już, tego samego dnia nie, tylko na drugi dzień, 2 dni po występują te mdłości. Później one tam stopniowo ustają i jeżeli przez ten czas jakoś tam się żołądek nam za bardzo nie skurczy, nie wprowadzimy więcej wody, to myślę, że efekty będą też marne. Tak jest napisane i tak też dużo osób mówi, że takie chudnięcie jest zdrowe, jeżeli chudniemy kilogram, półtora kilo na tydzień. To by miało sens, ale też u niektórych osób jest chudnięcie szybsze, u niektórych osób jest wolniejsze, więc też trudno z góry tak powiedzieć, które lepsze, kto jest bardziej zadowolony. Każdy by wolał od razu szybciej schudnąć, wow, nie ma efektu. Tak więc tak, pokażę Wam w środku. W środku mamy taki pen i 4 jednorazowe kartridże do niego. Mam nadzieję, że to jest widoczne. Tutaj jest podziałka. Powiem Wam, dziewczyny, że on bardzo podobny, może identyczny jak Saxenda, bo tutaj już jest tylko Saxenda to sobie same tu zwiększamy dawkę, a tutaj już jest ustalona z góry dawka, także tylko należy podłączyć, zmienić ten świeżutki pen, założyć i lecimy. To jest w tej chwili też bardzo trudne do zdobycia, także nie wiem, jak będzie z kolejnym pudełkiem, bo mniej więcej powinno wystarczyć to opakowanie na 6 tygodni. Także zobaczymy, trzeba byłoby już się zabezpieczać, jeżeli wszystko dobrze pójdzie. No niestety, żeby mieć następne opakowanie. Cena jest, tak się waha, 400-500 zł, więc mniej więcej porównywalna do Saxendy, choć za Saxendę, no ja mówię, ja płaciłam już 700 zł. I też jest trudna do zdobycia, bardzo trudna, także tak, o. Iniekcję wykonujemy przeważnie w brzuszek, najlepsze miejsce, także ja tutaj sobie odsłonię. Niestety te brzuszysko wstrętne, które jest ciężko zgubić, z brzucha jest najbardziej ich trudno zgubić. Odkażam sobie ładnie tutaj miejsce. I teraz tak, ustawiamy sobie na... Tutaj jest, musimy maksymalnie, to są jakieś małe te, po prostu musimy tutaj sobie ustawić maksymalnie, nie tak jak było o, na jedynkę. Tutaj sobie ustawiamy, już dalej nie można. Tutaj jest tylko, nie wiem, czy to będzie dobrze widać, w okieneczku pojawia się jedyneczka i tylko jedyneczka. Nie tak jak w Saxendzie, że tam mamy 0,5, tam 0,8, już nie pamiętam, jak tam dalej szło. Tu jest, to już jest ten mocniejszy pen, gdzie się ustawia tylko jedynkę. Słabszy pen ma 0,5, więc zaczynamy przeważnie od tego 0 słabszego. Jednak no mi ta moja znajoma powiedziała, lekarz, że ponieważ na Saxendzie tak słabo było <laughs> u mnie, żadnych efektów ubocznych ani dobrych, więc mówi, zacznijmy od jedynki. Chociaż jeden zastrzyk przyjęłam 0,5, żeby zobaczyć, jak będę reagowała. Nie było kompletnie nic, żadnego efektu, więc od razu, żeby czasu nie marnować i pieniążków też, przeszłyśmy na jedynkę. Powiem szczerze, że ja też nie jestem jakaś z tego faktu zadowolona, że my od razu tą jedyneczkę i w ogóle, że o, i teraz tak przyciskamy i trzymamy aż do końca. O, i już. Także nawet śladu nie ma, krewki nie ma, ale sobie przetrzemy. Zabieg jest, ten zastrzyk jest bezbolesny. Saxenda była mniej przyjemna. Właśnie z objawów ubocznych mogą pojawić się nudności, takich opisywanych, biegunka, no już takich bardzo, bardzo, bardzo zaawansowanych to objawów to może być nawet zapalenie trzustki. Tak jest oczywiście zresztą przy W Saxendzie też tak było, że może być, pojawić się rzadko, ale też jest zaznaczone, że na przykład rak tarczycy. Także zawsze jak człowiek trochę poczyta tych ulotek, to jest po prostu wystraszony. Jak dotąd pewien mądry lekarz, tylko zapomniałam nazwiska, bo specjalnie wyszukiwałam dla Was, kochane, jak najwięcej wiadomości, żeby po prostu, no, jak najwięcej przekazać wiadomości. Jeden lekarz, profesor polski, to on jest na YouTubie, jest z nim wywiad, twierdzi, że jak do tej pory nie zdarzył się nigdzie przypadek na świecie, żeby był rak tarczycy, czy też silne zapalenie trzustki, czy rak żołądka, także niby on jest tak wspaniały, że nie ma żadnych skutków ubocznych, oprócz tych delikatnych mdłości, może trochę boleć żołądek, no być biegunka, oprócz tego większych nie powinno być. To są słowa tego profesora. Jak znajdę, przypomnę sobie nazwisko tego profesora, to ten wywiad Wam tam podkleję pod mój filmik. Także tak, kochane, zobaczymy, co teraz będzie właśnie. Ja będę zdawała Wam relację, jak się będę czuła na drugi, na trzeci dzień. To jest właśnie moje obiektywne zdanie, subiektywne zdanie w zasadzie, bo no, tylko ja to czuję, tylko ja tak reaguję, natomiast wiele innych osób reaguje inaczej. Chudnie super, chwalą się, przecież celebrytki niektóre tak cudem pochudły, później stwierdziły, że to jest dieta cud i tak dalej. Ciężko się przyznać, że wspomagały się farmakologicznie właśnie. No ale stało się to na tyle popularne, że brakuje tego po prostu w aptekach, nawet dla osób chorych na cukrzycę, na insulinoodporność, które powinny to brać. Nawet dla tych osób nie ma, stało się to na tyle popularne. Kochane, także jesteśmy w kontakcie. Dziękuję bardzo Wam, że mnie oglądacie, że zadajecie pytania. Staram się odpowiadać na jak najwięcej pytań, że jesteście ze mną i no, coraz bardziej chcę się rozwijać, także mam już właśnie kolejne plany, które teraz pomału, pomału mam nadzieję, że teraz jesień, zima, dłuższe wieczory i te projekty będę wcielała w życie. Także obserwujcie mnie, dajcie łapkę, dajcie suba, jeżeli Wam się podoba. I kochane, do następnego.